Hej, cześć, siemaneczko wam wszystkim, witam was w Earn to Die 2 na Steamie. I tak, dzisiaj sobie pojedziemy furgonetką z lodami, tak jak w ostatnim odcineczku dodaliśmy, jeżeli się nie mylę, bug. Więc lecimy, zobaczmy, co tutaj nam przyniesie ten odcineczek. Czy będzie dużo kasy? Czy gdzieś dojedziemy dalej? Czy dojedziemy do następnego CPN-u? Wątpię, no ale jest duża nadzieja po prostu na to. Może nie wiem, spróbujemy wziąć starszy pojazd. To na to spróbować, tak? Czy też nie? Wow. Ale ładny efekt, naprawdę. Jak na taką gierkę, to piękne. Dobra, możemy tędy jechać. Lecimy. Ładnie. Kawał drogi przejechaliśmy i spadliśmy. No jeszcze nam się zepsuł silnik, znaczy paliwo się skończyło, no ale zawsze to coś. Dobra, ja bym sobie kupił tutaj koła. Próbujemy tym? Nie możemy. Na pewno? No nie możemy, musimy tym. Szkoda właśnie. Bo to by było dobre rozwiązanie, bo byśmy ze stuningowanym autem robili wszystko po prostu już. A teraz to dupa blada. Nie da się tak. No ale lepsze koła zawsze to coś dają. Mniejsze zapotrzebowanie na paliwo. Teoretycznie. No ale też lepiej będzie nam się jechało, co nie? Tych zombiaków też trochę tutaj pobijemy. Więc tutaj lecimy, lecimy jak najdalej. No już przejechaliśmy kawałek dalej. Wow, i się skończyło paliwko. No, było bliziutko. Mało brakowało, abyśmy mieli właśnie lepsze. Lepsze po prostu kasiorkę, więcej kasiorki. No ale dobra, mamy lepszy teraz engine, więc możemy na spokojnie teraz śmigać. No i tutaj nie wiem, czemu mi się właśnie te takie pomarańczowe zombiaki kojarzą z Velmą, z Scooby-Doo. Dobra, troszeczkę tutaj trzeba też właśnie tym gazem sterować, żeby jak najmniej tutaj zużyło.
Dobra, tutaj wskoczymy. No i skończyło nam się, plus jeszcze dodatkowo nam się zepsuł silnik. Więc, no cóż, lecimy z tym bakiem plus jeden właśnie dodatkowy boost. Znaczy na nowo, no bo teraz możemy w końcu używać, jeżeli dobrze pamiętam. Przedni napęd, więc spoko. Dobra, nam się skończyło już to. Więc też ładnie. Dobra, tak. Trochę mniej gazu. Będziemy mogli trochę dalej polecieć, znaczy pojechać. O ile właśnie się nie zatkamy w jakimś miejscu. Dobra. Pięknie, pięknie, lecimy. No ale engine nam posłuszeństwo odmówił. Posłuszeństwa. Więc musimy tutaj se dobrać. No i cóż, próbujemy dalej. No by trzeba było w tym odcinku właśnie przejechać ten kawałek, żeby było jak najlepiej dla nas. Dobra, ładnie. Tu wskoczymy. Nie było aż tak źle. Wow! Uhuhu. Aż nam się skończyło. No, bywa też tak. Dobra, by trzeba było tutaj kupić trochę ochronki na zombiaki. Więc ciekawe, ciekawe, naprawdę. Tu pięknie. Rozmaszamy ich. Mamy większą ochronę. Uhuhu, ale ich wysadziło. Wow. Dobra. Możemy jeszcze jechać. Więcej, więcej, więcej. Kasiorka. No i czy dojedziemy do tego CPN-u? Wątpię.
No, bardzo mało brakowało. Więc no tutaj trzeba teraz zrobić kupno i kupno boosta. No i możemy teraz spróbować przejechać to od 76 dzień już. No, powiem wam, że trochę to przejęliśmy. Przejechaliśmy dużo. Jeszcze właśnie tym. Wow. Wow, przelecieliśmy tak wysoko. Teraz powinniśmy na spokojnie właśnie dojechać do nowej stacji. Pięknie, dojechaliśmy. Więc co tutaj nas czeka? Kolejne wyzwanie właśnie. Więc mamy 1 na 3 przejechane, więc no lecimy. Będzie oczywiście teraz Steam pokazywał cały czas, to no trudno. Tak, możemy teraz jechać. Achievementy Steam po prostu niekiedy denerwują, a niekiedy w ogóle się nie pokazują. Nie wiem, czemu to jest tak spowodowane, ale chyba to wyłączymy za niedługo. Czy tam był parkurowiec? Dobra, hajsiwo. Ładny, ładne rozwalenie. Dobra, tutaj. Do połowy dojechaliśmy, prawie. No trzeba tutaj kombinować, kombinować. Na pewno chcę upgrade tego, żeby mieć troszeczkę więcej tutaj obrony. Wow. No ładnie, ładnie. Ja tych zombiaków to po prostu omijam niektórych, co nie. Ale za niedługo będzie kolejny achievement za same zombie.
Dobra, powinno nam się udać. Zaś w tym samym miejscu skończyliśmy. No i no cóż, dobra, bak. Trzeba dokupić. No i teraz 40 tysięcy na bak, więc no, czy nam się uda? To jest pytanie numer 1. Pytanie numer 2. Czy tutaj będziemy mogli na spokojnie właśnie wjechać? Dobra, buścik nam się skończył. Leci nam too slow. Dobra, przejechaliśmy kawałek dalej. Uhuhuhuhu. Tu się ciekawie już zapowiada. Więc tutaj możemy troszeczkę się pobawić z upgrade'ami. Czy dojdziemy w tym odcinku właśnie do kolejnego? Czy też nie? Bo jeżeli dobrze pójdzie, no to... Jezu, on na dwóch kołach jeździ, a nie. Dobra. Łohoho. Aż podskoczyłem, co nie? Lecimy, zobaczymy. Dojedziemy jak najdalej. Kończyło nam się paliwko. Uuu. Dobra. Bywa też tak. Dobra, czyli silniczek możemy teraz zakupić. No, dawaj, dawaj. Tutaj lodziarką. Więcej gazu, mniej gazu, więcej i tak w kółko. Bo tutaj nie ma nic innego do zrobienia właśnie. Boom. Dobra, udaje się nam póki co przejechać jak najwięcej.
Dobra, lecimy, lecimy. Skończyło nam się paliwko. No i zostaliśmy na desce. Ale 80 tysięcy zarobiliśmy. Dobra, możemy tutaj tak wydać. No te zombie to naprawdę chcą nas pożreć, ale my się nie damy. No, trzeba tutaj z boostem po prostu pomyśleć, jakby tutaj ten boost wykorzystać najlepiej. W którym miejscu. Bo jeżeli będziemy tak nim manipulować. Dobra, tutaj możemy tak. Tu se przejedźmy tędy, a ja myślę, że właśnie zrobimy to połowę tutaj. No, pięknie dostaliśmy strzała. Tędy. Jeszcze byśmy mieli tutaj boosta, to by było jeszcze lepiej, ale więcej my przejechaliśmy za to. No jedź, jedź, jedź. No prawie, prawie już mogliśmy na coś liczyć, ale nie do końca. Dobra, 11 tysięcy zarobione jeszcze mamy, więc no możemy coś tutaj kombinować. Więcej tutaj właśnie z tym puszczaniem gazu musimy kombinować. Dobra. Boom. Ale są. Tak, pięknie. Dobra, tutaj jeszcze musimy tak przejechać. I teraz pyk. Tu ładnie. Tutaj powinienem boosta zrobić, a nie tam. No ale.
Dobra, pięknie, udało się kawał drogi przejechać, kolejny. No my chyba na te paliwo najwięcej będziemy wydawać. Dobra, koniec boosta, więc teraz myślę, że jak przejedziemy, to na boosta to wykorzystamy. Bo to będzie chyba najlepsze rozwiązanie właśnie. Bo tutaj to jeszcze w miarę sensownie dojeżdżamy. Tak. No ładnie tutaj rozwaliliśmy. No pięknie rozwalamy. No i skończyło nam się paliwko kawałek za tym, co mieliśmy, więc na buścika. A i nie mogę już 41 tysięcy. A my 41 potrzebujemy, a 45 mamy. Czyli na odwrót. <laughs> Dobra, tutaj tak. No i przejedź, przejedź to, a nie. Boom. Już tutaj Awesome nie ma. Nie amazing. Ani nic w tym stylu. O, pięknie. Ale to wykminiłem, co nie? No jeszcze bym tutaj miał ten boost.
No i skończyło nam się paliwko kawałek przed. No dobra, by się przydał pancerz. Nie możemy, 115 tysięcy. Uhuhu, co by tutaj wziąć? Lepszy silnik. I mnie zaś nie stać. No to jest właśnie ten przekichany efekt, że przejechaliśmy tylko jeden moment, a chciałbym dwa przejechać. Chociażby z tego levela. Dobra, ładnie. Ale są, pięknie. A i już straciliśmy tutaj niszczycielskie korzenie. Pięknie, polecieliśmy. Dobra. Jest ta możliwość, że będziemy mogli w końcu tu zrobić coś. Dobra. Oho, ho, skończyło nam się ten paliwko. <laughs> Nie amo, tylko paliwko. Dobra, paliwo do pełna i lecimy. Ja już sobie rozwaliłem auto. Uhuhu, no to może być ciężko, naprawdę może być ciężko, żeby tutaj zarobić co najmniej te 60 tysięcy. No bo to by się najbardziej przydało, co nie? Dobra, tutaj ładnie. Pyk, pyk. Dobra. Pyk. Uhuhu.
Ale ładnie. Pięknie to lecimy. Jeszcze podwójnie. <laughs> Nie wierzę w tę gierkę. Dobra, trudno. Nie dojechaliśmy do końca. To było naprawdę tak blisko. Dobra, co by tutaj wziąć? Boosta może nie, może lepsze koła. A buścika możemy też wziąć, no bo jak nas stać, to dwa upgrade'y zawsze to będą troszkę lepsze niż jeden. Bo jednak jak będziemy jechać i będą lepsze koła, mocniejsze, no to będziemy mogli więcej tutaj przejechać. No i bardziej się spinać, co nie? To jest też kluczowe w tym momencie. Dobra, tutaj tak. Tutaj rozwalamy ich. Jeszcze nie, jeszcze nie dajemy boosta. Wow. Pięknie, jeszcze kasa. Wow, awe są. Dobra, dojechaliśmy do kolejnej stacji. No tutaj była troszeczkę zabawa pod koniec, ale trzeba było to zrobić, więc to zrobiliśmy. Dojechaliśmy. 89 dzień, więc no powiem wam tak szczerze, fajnie. I dla nas najlepiej. No bo w sam raz mamy koniec odcineczka, tak? Więc weźmy sobie tutaj upgrade, oczywiście silnika, weźmiemy upgrade, no i boosta, które nam na początek się przydadzą, więc to by było na tyle. Nie zapomnijcie o łapce w górę, komentarzu, no i subskrypcji i widzimy się już w następnym odcinku. Hejos!